Szanowni Państwo, wyjeżdżam właśnie z działki 37/1 Karsy Małe. Ta droga, jak ją widzicie, miała być utwardzona do końca lipca, który mamy dzisiaj. No właśnie. Tak mi obiecał i zapewniał mnie jeden z urzędników miasta i gminy Pacanów. Niestety słowa nie dotrzymał. Interwencja u wójta, no przepraszam, u burmistrza nic nie dała. Stanął w obronie swojego pracownika. I takie mamy władze samorządowe. Proszę bardzo, jak wygląda mój dojazd do działki. Ledwie się da tu przejechać. No i dodatkowo na moją interwencję w tej sprawie pan burmistrz nie był miły. Wręcz ironiczny i sarkastyczny. Po prostu nazwałbym to na pewną literę, ale nie będę tego robił. No i tak to wygląda. Tak wyglądają urzędnicy i słowo urzędnika w gminie Pacanów i mieście. Dodam. Dotąd kiedyś zrobili, ale już się rozpieprzyło. Jak widać, jak się jedzie. To już nie jest utwardzenie. Wymaga ponownego utwardzenia. Taki mam dojazd do swojej działki. I złożone to było w grudniu. Powiedziano mi, że do końca kwietnia będzie rozpatrzone podanie, ponieważ są śnieżyce i tam różne takie. Dobrze. Później zadzwoniłem, nikt mnie o niczym nie poinformował. Zadzwoniłem, powiedziano mi, że do końca lipca będzie zrobione. Który dzisiaj mamy, proszę Państwa? No który? Chyba nie koniec lipca.
Niech sobie urzędnicy gminy Pacanów i miasta nie żartują, bo nie są tutaj nie wiadomo kim. Mają wykonywać swoje obowiązki dla ludzi mieszkających, dla mieszkańców, a nie być tu nie wiadomo kim. Pozdrawiam.